Witam, witam. Podglądam, co się dzieje u nas na serwisie. Składamy nową sztukę C F Moto sto dziesięć. E, Ta wersja jest dedykowana dla najmłodszych quadowiczów. E, oczywiście tutaj mamy benzynę z wtryskiem, co już jest wyższą technologią w takich właśnie quadach. Jakość tego modelu chyba nie muszę o niej zbyt dużo mówić. Bardzo dużo osób jest zainteresowanych i kupuje właśnie ten model quadów dla najmłodszych. Bardzo fajnie się nim obsługuje. Mamy możliwość ko- korzystania z aplikacji mobilnej. Do tego również jest tutaj przymocowany pilot i zrywka, więc bezpieczeństwo i komfort dla rodzica, jak również dla dziecka jest bardzo, bardzo wysoki. Chciałabym tutaj zaznaczyć, że te sprzęty naprawdę jeszcze ani razu do nas nie wróciły z jakąś reklamacją z przyczyn technicznych, więc mogę tutaj naprawdę powiedzieć, że ten sprzęt ma bardzo, bardzo wysoką jakość, na czym nam powinno zależeć, kupując sprzęt dla najmłodszych naszych pociech. Co jeszcze? W standardzie mamy kask i gogle, a także posiadamy wersję elektryczną, więc serdecznie zapraszamy.